No, siemano wariaty, ja jestem Pain, a dzisiaj sobie troszkę porozmawiamy. Tak, troszkę sobie porozmawiamy na parę tematów troszeczkę bardziej związanych z grami i z tym, jak działam w internecie i w sumie co właściwie robię w internecie po części. I powiem wam tak, jeżeli ogólnie nagrywam ten materiał z myślą o tych dosłownie paru osobach, które gdzieś tam regularnie śledzą ten kanał, regularnie gdzieś tam śledzą mnie na Instagramie czy też yy, fanpage'u, to są po prostu zainteresowane tym, tym, co tworzę. A więc głównie z myślą o nich to nagrywam. Jeżeli na kanale jesteście tylko, tylko, aż, a żeby oglądać moje opinie, materiały, recenzje o grach, no to ten film absolutnie nie jest dla was, tutaj tylko zmarnujecie swój czas. Jeżeli natomiast a właśnie jesteście osobami, które gdzieś tam mnie śledzą, są zainteresowane tym wszystkim, jak to działa, czemu tak to działa, czemu to na kanale a nie działa, dlaczego są dłuższe, krótsze przerwy niekiedy, no to to jest właśnie materiał, gdzie o tym wszystkim opowiem. Gdyż ogólnie uważam, że troszeczkę jestem winny, a paru wyjaśnień właśnie dla tych osób, które od dłuższego czasu tutaj siedzą, coś piszą w komentarzach, odzywają się, a czy pojawiają się na streamach, gdzie czasami mi się zdarzy coś przystreamować. No to sądzę, że ten materiał jest czymś, co powinienem nagrać właśnie z myślą o nich. Gdyż po pierwsze chciałbym poruszyć temat tego, jak zmieniło się moje podejście co do nagrywania na YouTubkach, a sądzę, że na przestrzeni ostatnich miesięcy, nie chcę powiedzieć roku, ale ostatnich paru miesięcy zmieniło się dość mocno. A gdyż powiem wam, jak to wyglądało na początku, jak się zacząłem w ogóle w YouTubki bawić, te parę lat temu. Otóż faktycznie kiedyś, a jak właśnie zaczynałem dopiero, można powiedzieć nawet taki troszeczkę pierwszy roczek, oto było tak głównie czysto mega zajawkowo. A ja się jarałem dosłownie wszystkim, tym, że mam nową zabawkę, a w sensie YouTube to jest dla mnie zabawka, wiecie, nowa zabawka, którą się muszę wybawić troszkę, wszystko było dla mnie nowe, świeże, a budowanie sobie jakiejś bazy odbiorców też dla mnie, w sumie to cały czas, ale wtedy było tak mega, mega, mega rajcujące. Fakt, że mogłem się troszeczkę inaczej otworzyć przed ludźmi, jeżeli chodzi o moją pasję grową, nie tylko pisząc a, materiały, nie tylko pisząc teksty, a właśnie siedząc sobie przed kamerką, mówić coś, a bardzo mnie na początku jarało, było to dla mnie świeże montowanie tych materiałów, a tego, jak to wszystko działa troszkę od zaplecza, wiecie, ustawienie kamerki w danym miejscu, a jakieś kombinowanie z mikrofonem, rozpisywanie sobie scenariuszy tego, jak chcę powiedzieć, ogólnie przełamywanie swojego stresu, strachu przed kamerą, bo ja na początku byłem mega zesrany, a nagrywając dane materiały, a to to dla mnie było coś naprawdę fascynującego, co mnie mega jarało. Wiadomo, człowiek z biegiem czasu troszeczkę się oswaja z tym wszystkim i teraz no dla mnie nie jest za dużym problemem usiąść i nagrać coś dla was, po, popieprzyć jakieś głupotki. Później natomiast zaczęło się Troszeczkę sądzę, że na złą drogę szedłem z moim podejściem co do nagrywania, gdyż w pewnym momencie, teraz mogę to o tym otwarcie przyznać, gdyż to, jest, to był pewien okres, który musiałem sobie przepracować, a w głowie w pewnym momencie zacząłem mieć troszeczkę więcej ciśnienia na jakieś zdobywanie większej ilości wyświetleń, docierania do większej ilości odbiorców. Faktycznie zaczęły się pojawiać mniejsze, większe, później coraz częściej większe irytacje w związku z tym, iż no kanał nie osiągał za bardzo wyników, jakie chciałbym wtedy, żeby osiągał, że faktycznie nie docierałem do zbyt dużej grupy odbiorców. No później też to zrozumiałem, że po prostu te materiały były, szczególnie na początku, przez pierwszy rok, może dwa, faktycznie słabe, maksymalnie średnie, a no to też, też to mocno z tym wiązało. A no mówię, zaczęły się pojawiać pewne irytacje, a też yy, zacząłem robić trochę materiałów na siłę, też na siłę chciałem, to już mówię na przestrzeni praktycznie mojej całej działalności na YouTubkach, a zacząłem trochę na siłę cisnąć kilka materiałów w tygodniu. Pamiętam, że był okres, że robiłem trzy filmy na tydzień, gdzie, no wiecie, raczej powinno się stawiać na jakość, a nie na ilość. Ja bardzo postawiłem na ilość, przez to się odbijała, odbijało to na jakości tych materiałów. I ja doskonale wiem, że robiąc trzy filmy na tydzień, a no to żaden z nich nie mógł być tak dopieszczony, że żeby jakkolwiek bardziej zainteresował potencjalnego odbiorcę. A no to też wiem, że później mnie to bardzo szybko męczyło, ja się wypalałem z energii i tak dalej, i tak dalej. A więc to też y, się zaczęło troszkę zmieniać. A też z pewnością wiele się u mnie zmieniło w momencie, w którym się przeprowadziłem. Zamieszkałem sam, w sumie to zamieszkałem w, ze współlokatorem, a nie sam. A wtedy też się wiele zmieniło, gdyż no już nie pracowałem w gierkach. A wiecie, bo właśnie tutaj na to, jak wyglądało moje YouTube'kowe, że tak powiem, działanie, wiele miało wpływu to, że ja robiłem w sklepie z grami. Czyli gdzieś tam cały czas żyłem, oddychałem tymi grami. Kiedy już przestałem tam pracować, no przez drugi lockdown, musiałem się wtedy po prostu zamknąć. Zacząłem już robić w, w branży, która absolutnie nie była <laughs> związana z grami, nie ma nic wspólnego, po prostu robiłem w fabryce poduszek powietrznych. A no to mówię, absolutnie żadnego związku z grami to nie miało. To, żeby jakkolwiek cały czas pielęgnować sobie zajaweczkę grową, poza graniem oczywiście, żeby jakkolwiek dalej mieć kontakt <clears throat> z grami, mówić o nich, to coraz bardziej zacząłem cisnąć tego YouTube'a, pamiętam, a bardziej wtedy zacząłem odczuwać pewną irytację związaną z tym, że ja już nie siedzę w branży, jak kiedyś siedziałem. Bo wiecie, pracując w sklepie z grami, ja non-stop miałem kontakt z branżą, kontakt z grami. A czy to właśnie z, ze sprawą klientów, czy obserwowania nowości, a, czy jakiś for, tak dalej, co robiłem głównie po to, żeby po prostu wiedzieć, A, o większej ilości gier, żeby móc y, też się właśnie rozwijać, rozwijać swoją grową wiedzę, no bo to też mnie jarało, napędzało jakoś do pracy. Tutaj, w, jak już zmieniłem pracę, też zmieniłem, jak już zacząłem pracować gdzie indziej, no został mi tak naprawdę tylko YouTube. I zaczęło, i jako że ja też bardzo nie lubiłem tego zajęcia, które wtedy robiłem, to jakoś tak czułem ciśnienie, a nie wiem, niespełnioną ambicję, marzenie, żeby po prostu zacząć z tego zarabiać. I faktycznie mnie bardzo bolało, a dość mocno mnie zaczynało irytować to, że no w sumie ja czułem, że zacząłem dawać lepsze materiały, a czy chociaż albo materiały na takim poziomie, na jakim powinienem w ogóle startować a, z YouTube'em, a tutaj się w sumie nie zmienia, nie zmienia, ba, wyświetlenia były niekiedy o wiele mniejsze. A też mnie zaczęło w pewnym momencie boleć. I musiałem też sobie wtedy troszkę rzeczy przemyśleć, a czy ja właściwie chcę to robić. Ja o tym już chyba mówiłem na paru materiałach, czy na jednym większym materiale, już dokładnie nie pamiętam. A musiałem sobie to wszystko przemyśleć, dlaczego właściwie to robię, co mi to daje, czy jest mi to w ogóle do szczęścia potrzebne. I sądzę, że takim momentem przełomowym, jeżeli chodzi o moje podejście do nagrywania, to było ostatnie parę miesięcy. A, czy ogólnie ostatni rok, gdzie no moje życie się zmieniło dość mocno. A, gdyż no ogólnie znalazłem pracę, która mi sprawia radość, która mnie jakim, jakimś stopniu napędza do działania, czuję, że pozwala mi się rozwijać, a w sumie to w paru aspektach, czy to poszerzam jakąś swoją wiedzę o alkoholach, a czy, czy, czy mocno pomogę rozwinąć skrzydła jako handlowiec, właśnie zdolności przegadywania sobie ludzi, a lepszego wysławiania się. To, to, to mi teraz bardzo sprawia radość. A i tak jeszcze zacząłem troszeczkę bardziej doceniać ogólnie życie, to co się dzieje dookoła mnie. Bo wiecie, ja kiedyś byłem w sumie zamknięty wyłącznie na gierki i, i tyle. Dla mnie się za wiele więcej nie liczyło. Czy jakieś tam okazjonalne spotkania z gronem najbliższych mi osób i to w sumie tyle. A natomiast na przestrzeni roku to się właśnie mocno pozmieniało. Czy to właśnie na swoją pracy, gdzie spędzam w sumie <laughs> większość swojego życia, a czy jakoś się doszkalam, yy, właśnie nowe hobby to jest dla mnie po prostu, tak, interesowanie się alkoholem, a zdobywanie coś nowszych, ciekawszych butelek, picie sobie czegoś, kulturalne degustacje, a to jest jedno. Dwa, dużo czasu spędzam ze swoją dziewczyną, trzy, a trochę więcej zacząłem czytać książek, mang, komiksów, a troszkę bardziej się otworzyłem na ludzi, na spotkania z ludźmi, co też właśnie dużo wolnego, jak już mam wolny czas, to dużo mi tego wolnego czasu to zżera. Zacząłem doceniać takie rzeczy, troszeczkę mniejszą wagę sądzę, że przywiązuję do takich dóbr materialnych, którymi się kiedyś otaczałem hurtowo. A to wiesz, to nie jest tak, że mnie teraz już nie jara, nie wiem, zbieractwo, kolekcjonerstwo, no nie, po prostu mnie nie bawi jak kiedyś to, że ja się otoczę milionem pierdół, wolę to sobie wyselekcjonować, zostawić sobie rzeczy, patrzeć na rzeczy, kupować rzeczy, które faktycznie a coś do mojego życia wnoszą, coś dla tego życia znaczą, a I z tego powodu też mi sprawiają radość. Wiecie, sprzedałem niemałą część gier, zostawiłem sobie no, cały czas sporo gier, tylko to już są gry, które mi się bardzo podobały, a do których wiem, że będę chciał też wrócić, czy mają jakieś dla mnie symboliczne znaczenie i też takie tytuły teraz sobie kupuję. A więcej zacząłem czytać, właśnie mam troszeczkę więcej innych zainteresowań, tak troszeczkę zdrowiej tego wszystkiego podchodzę i właśnie przez ten fakt, a tu jak już sobie myślałem o tym, czemu ja właściwie robię YouTubka, gdzie już no nie mam takiego ciśnienia, że ej, ja, ja bym chciał z tego pieniądze już, ja muszę na tym zarabiać. Nie no, teraz to w sumie tak uznałem, że ej, w sumie robienie YouTubka no sprawia mi radość, tak? Mnie cały czas jara się usiądnięcie sobie na krzesełku przed kamerką, nagrać jakiś tam swój wywód, potem to zmontować, wrzucić do sieci, zobaczyć jak tam się przyjmie. Cały czas mnie to jara, tylko no doszedłem do wniosku, że to po prostu jest dla mnie kolejne hobby, kolejna jakaś tam zajaweczka, którą jak najbardziej chcę się bawić, tylko no niech ona mi nie zajmuje całego życia. Wiecie, biorąc pod uwagę fakt, że mam jakieś inne zarobkowe zajęcie, jakieś inne rzeczy na głowie do ogarnięcia, no to to jest aktualnie nagrywanie dla mnie materiałów, mówienie o grach, wrzucanie tych filmów do sieci. To to jest coś w stylu, okej, wiecie, mam jakiś wolny dzień i tak myślę, okej, dawno nie czytałem, przeczytam sobie coś. Okej, mam ochotę sobie pograć parę godzin, pogram sobie parę godzin. Tak tu okej, chcę sobie coś nagrać, to sobie coś nagram. Mniej więcej na tej zasadzie aktualnie podchodzę do YouTubekowania. Jest to dla mnie po prostu rozrywka, która przede wszystkim ma sprawiać radość mi, a mi ja się mam z tym czuć dobrze, nie chcę absolutnie robić już więcej nigdy żadnych materiałów na siłę, kiedy nie mam na to ochoty, bo też to nie wychodzi za dobrze. Po prostu kiedy się czuję na siłach, kiedy mam energię, kiedy czuję zajawkę, że ej, chcę sobie coś nagrać, to będzie fajne, to wsiadam i nagrywam. Stąd też a na kanale możecie zaobserwować dłuższe, krótsze przerwy. Może te przerwy nie będą już trwały dwa miesiące czy, czy, czy więcej, jak to też potrafiło w historii tego kanału się wydarzyć. Tak no, wiecie, jakiś materiał na dwa, może trzy tygodnie. Oto to jest tempo, które faktycznie a, podoba mi się, które faktycznie sprawia, że YouTubekowanie daje mi dużo więcej radości, przyjemności. No nie ukrywam też, że faktycznie materiały mogą się pojawiać czasami co tydzień, coś takiego, no tylko to musi być po takich momentach, zrywach energii, że siadam i ej, mam ochotę nagrać parę materiałów, ej, mam faktycznie tematy, żeby sobie parę materiałów nagrać. Bo właśnie, tutaj też troszeczkę płynnie przechodzę do tematu, czy ja właściwie jeszcze gram, czy ja jeszcze jestem graczem, a ja bardzo mało gram na, w ostatnim czasie, w ostatnim dłuższym czasie. Wiecie, jak nagrywałem chyba w zeszłym roku materiał, podsumowanie roku, gdzie się chwaliłem, że przeszedłem ponad setkę gier, tak w tym roku na ten moment, a mamy szóstego października, w ogóle jest czterdzieści dziewięć minut po północy, Chyba będzie trzeba spaścić niedługo. Tak no na szóstego października mam zaliczonych sześć tytułów. I to nie jakichś potężnych, mega rozbudowanych, otwartych gier er pe gów. Nie, po prostu mam zaliczonych na ten moment sześć tytułów i to są gry, które dało się w paru przypadkach skończyć w parę godzin. I to jest kwestia tego, że po pierwsze, ja no właśnie mówię, dla mnie YouTube'owanie czy też granie stało się po prostu dodatkiem do życia, czymś, co mi to życie ma urozmaicać, a nie być jego a, całością, nie czymś, co ma mi zajmować sto procent mnie, absorbować mnie w stu procentach. Dlatego też, tak jak mało YouTube'kuję, tak no raczej mało gram. I to nie jest tak, że mi granie nie sprawia radości, gdyż sprawia mi ogromną radość, szczególnie jak trafię na tytuł, który mnie wciąga. Aktualnie gram w Enderala, czyli samodzielny mod do Skyrima, który, w którym jestem absolutnie zakochany, którym sprawia masę, masę, naprawdę całą masę radości. A tylko no też w niego nie gram całymi dniami. To jedno, że nie mam całych dni wolnych. Dwa, no też chcę sobie to dawkować. Jak już mam ten czas, no to nie wiem, tak trzy godzinki, może cztery sobie pogram i rzucam się na coś innego, tak? Yy, bo wtedy za każdym razem jak zasiadam do, na tym przykład, do tego przykładowego Enderala, tak cały czas czuję tę niesamowitą zajawę, że to jest takie dla mnie nagroda. Ej, zrobiłem to, to i to, wywiązałem się ze swoich obowiązków, obowiązków, czas na przyjemności. I ja wtedy teraz czerpę największą, sądzę, że radochę w życiu, po prostu z obcowania z giereczkami. A jako, że jak już robię materiały o grach, jak robię jakąś coś na kształt recenzji, mojej opinii o danym tytule, tak ja raczej stawiam na to, żeby ten tytuł dość porządnie ograć, żeby go ukończyć. A w związku z tym, że ja no mało gram, no to naturalnie też mam mniej opcji, mniej tematów na robienie kolejnych materiałów na YouTubie. Bo ile robię jakieś, bo ile robię serie sentymentalne wspominki, gdzie no niekoniecznie muszę teraz te gry kończyć, nie czuję potrzeby kończenia niektórych gier, szczególnie tych co większe, nie na przykład Heroes pięć, tak wystarczy, że sobie w nie pogram parę godzin, parę dni. Spoko, ja w tej serii raczej staram na to, żeby powspominać te gry, to jakieś anegdotki z dawnych czasów, jak te gry ogrywałem, wam przytoczyć, a niekoniecznie dokładnie omawiać ten tytuł. Więc wtedy spoko, ale jak mówię, mamy jakąś opinię o Elexie drugim, czy From Russia With Love z P S dwa, czy, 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 co ja jeszcze robiłem za materiał, o, o Jezus Maria, Bacha Edge of Control. No to to są tytuły, które raczej chcę ograć od początku do końca, żeby dopiero wtedy materiał o nich zrobić. Ja mówię, no teraz takich gier, a, które kończę, no, no nie ma zbyt dużo, więc mówię, naturalnie też tych materiałów jest mniej. No i też, żeby się w ogóle nie odcinać od tego YouTube'owego życia, mówię, mi sprawia faktycznie radość nagrywanie materiałów, Też zacząłem wprowadzać pewne urozmaicenia, jak właśnie czytadła, gdzie sobie już jedną mangę omówiliśmy, materiał o kolejnej mandze jest już jak najbardziej w drodze. Sądzę, że jeszcze jakieś inne rzeczy niekoniecznie związane z grami na kanale będą się pojawiać, bo mówię, mnie po prostu bawi samo nagrywanie filmów. I w sumie też już opowiedziałem wam, czy ja właściwie dalej jestem graczem, dlaczego mało gram. To już chyba takie dwa najważniejsze punkty, które chciałem poruszyć, które czułem, że powinienem w jakimś stopniu poruszyć, żeby czuć się po prostu dobrze z, dla tych paru osób, które faktycznie są troszkę bardziej zainteresowane moim kanałem. A to mamy tu już za sobą. Ale jest jeszcze w sumie jeden temacik, który sądzę, że jest całkiem ciekawy, a mianowicie jak się czuję z tym, że nie śledzę prawie w ogóle growej branży. Gdyż wiecie, od momentu, kiedy ja przestałem pracować w sklepie z grami, a to jednocześnie troszkę bardzo szybko przestałem kupować jakiekolwiek nowości. No jedno, że to było związane z moją sytuacją finansową, która była gorzej niż zła, gorzej niż tragiczna, a dwa, odciąłem się od sklepu z grami, jednocześnie zaczynałem się powoli, też to wiadomo z różnych powodów, ale zaczynałem się naturalnie, a troszkę odcinać od przyjmowania do siebie takiej potężnej dawki informacji, a właśnie z growej branży. Coraz więcej rzeczy mi e, omijało, a coraz więcej premier mi omijało, informacji i powiem wam, że ja się zacząłem z tym po pewnym czasie czuć naprawdę dobrze. Tak naprawdę czysto, gdyż jak byłem na bieżąco ze światem gamingu, z giereczkami, tak no były tematy, które mnie dość mocno odpalały, triggerowały, ja to wszystko przeżywałem dość mocno, a narastała we mnie taka wewnętrzna irytacja, która absolutnie nie była dla mnie zdrowa. O co mi chodzi, wiecie, ja jestem na przykład przeciwnikiem czegoś takiego jak Xbox Game Pass, ja tym szczerze gardzę. A ja aktualnie, ja bardzo gardzę tym, co Sony zaczęło robić, z tego co wiem, teraz to rozwija, mianowicie wydawanie swoich tytułów ekskluzywnych na P C-ta. Czy jakieś tam inne pierdółkowate dla nie, co po niektórych rzeczy, tematy, mnie to po prostu odpalało i ja czułem coraz większą irytację swojego czasu na grową branżę, w której no, do, do, coraz głębiej a, uczestniczyłem. I takie odcięcie się troszeczkę, no mówię, no nie ze swojego wyboru, a było dla mnie dość mocno zbawienne, mocno zbawienne dla mojej głowy, tak samo odcięcie się od nowości. Wiecie, jak kiedyś, jak właśnie byłem z tym wszystkim na bieżąco, tak ja miałem rozpisane na przykład w kalendarzu dane growe premiery i ile mam czasu, żeby ograć daną grę, żeby się wyrobić do premiery następnej. I to było okropne, szczerze mówiąc, gdyż no bardzo mnie ograniczało, nie pozwalało mi aż tak poznawać danego tytułu, aż tak siedzieć z nim, jak mi się coś właśnie spodobało, gdyż cały czas grałem pod presją czasu, że ej, tu się muszę wyrobić przed premierą kolejnej gry, ej, tu się trzeba wyrobić przed, żeby materiał zrobić.
yy, na YouTube'a. A później już nie będę miał na to czasu, bo wyjdzie coś innego ciekawszego. A wiecie, jak już się od tego wszystkiego odciąłem, jak już nie miałem takiej presji, nie, którą sobie w sobie sam narzuciłem, że ej, ja muszę ogrywać wszystkie nowości, muszę być ze wszystkim na bieżąco, tak zacząłem sobie troszkę starych gier odkopywać, a rzeczy, którymi się kiedyś dobrze bawiłem, żeby sobie przypomnieć czysty fun czerpania, jaki można czerpać z gierek, a czy po prostu odkrywania rzeczy, które mnie omijały na przestrzeni lat, a czy poznawania staroci, z którymi nigdy nie miałem kontaktu. I tak to sobie trwało. Później moja sytuacja finansowa się poprawiła, znacznie się wręcz poprawiła. A i powiem wam, że absolutnie nie czuję po tym detoksie, że tak powiem, nie czuję żadnej potrzeby, żeby do tego wracać, żeby bawić się znowu z, z grami na bieżąco, żeby sobie kupić, nie wiem, P S pięć na przykład. A faktycznie ja jak jeszcze co jakiś czas sobie zajrzę na jakiś portal, obejrzę jakiś materiał o nowszej grze, nie, niekiedy powiem, o fajne, zagrałbym, ale to nie jest takie ciśnienie, że mnie pod skórą już trzęsie, że ej, muszę w to zagrać, tylko no, no okej, spoko, może kiedyś się ogra. A dlatego ja na przykład teraz bardzo dużo siedzę ze starszymi grami, dużo P S dwa katuję, co też można widzieć po tym, co się dzieje na kanale, From Russia With Love na przykład. A i to mi teraz sprawia radość tak naprawdę. I fakt, że nie mam żadnej presji czasowej, że ja mogę sobie siedzieć z daną grą ile chcę, że ja mogę sobie, nie wiem, właśnie przez miesiąc jakiś From Russia With Love z P S dwa, który zajmuje pięć sześć godzin do przejścia, katować przez miesiąc. Że ja sobie siedzę z Enderalem, którego kiedyś bym pewnie zaliczył w parę dni, mimo że to jest ponad czterdzieści godzin grania, a tak ja sobie siedzę chyba dru-, pół, od półtora miesiąca, mam ledwo dwanaście godzin nabite, ale gram sobie w swoim tempie, bawię się jak chcę, czy po prostu sobie odpalam jakieś gry, po prostu żeby sobie pograć, nie wiem, wiecie, jakiś, e, Street Fighter na Switchu, którego z bratem troszkę grałem, czy jakieś starocie z P S jeden, byle po to, żeby sobie fajnie spędzić czas, urozmaicić to życie. I tak to teraz u mnie wygląda. Więc, y, mówię, cały ten wywód, y, chciałem wrzucić po prostu, a, bo, bo to też były jakieś tematy, które chciałem prędzej czy później w jakiś sposób poruszyć. A sądzę, że też, no mówię, należało się to tym paru osobom, które troszkę bardziej się śledzą ten kanał. Też jeżeli chodzi o streamy, no to z pewnością jest to coś, co będę chciał przycisnąć, tylko no to jest tak samo jak z YouTube'kowaniem. Ja muszę mieć tego odpowiednie nastawienie, odpowiedni humor, odpowiednio dużo energii i faktycznie muszę chcieć to zrobić, żeby to nie wyszło tak na odpierdziel. A nie ukrywam, że o ile wiem, że robiąc jakiś materiał, film na YouTube'a, no to zawsze te parę osób sobie zobaczy. Tak no z tymi streamami bywało różnie, bo jednak stream się bardzo różni od robienia filmu, gdzieś na streamy, stre-, streamy, przynajmniej to, to jest coś, co ja bym bardzo chciał, no w dużej mierze zależą od tego, czy jest jakaś publika, czy są jacyś widzowie, czy coś piszą. A u mnie to wiadomo, że bywało różnie, dlatego też nie mam aż tak dużej motywacji, żeby sobie te streamy dalej robić, ale no z pewnością Deadpoola, którego mam rozgrzebanego, będę chciał skończyć, ale no o tym informuję na Facebookach, Instagramach najczęściej. Ale no mówię, chciałem być fair po prostu wobec tych paru osób.
Sądzę, że jakoś to wyszło, jakoś się uzewnętrzniłem. Mam nadzieję, że te zainteresowane osoby nie zostały za bardzo przeze mnie przymulone. A jeżeli tu są jakieś inne, nie umniejszając tym osobom, randomy, a które po prostu były ciekawe, co ja tym razem rzuciłem, no to mam nadzieję, że jakoś dało się tego słuchać. No a tak to co, to było już chyba tyle z tego, co chciałem wam powiedzieć. Czy w sekcji komentarzy do czegoś was zachęcę? Ja wiem, raczej zakładam, że oglądają mnie w miarę inteligentne jednostki i jak będą miały coś ciekawego do dodania, no to jak najbardziej sobie tam wrzucą. Ja z przyjemnością odpowiem na jakiś komentarz, ustosunkuję się do czegoś. A tak to co? Jeżeli chodzi o przyszłość tego kanału, no to mówię, będzie to mniej więcej wyglądało tak, jak powiedziałem. Materiał na co dwa tygodnie, może co trzy tygodnie, w jakichś okazyjnych wypadkach co tydzień, ale tak do trzech tygodni max zazwyczaj. A pomysłów na materiały mam całkiem sporo, aktualnie jestem w trakcie dogadywania paru, że tak powiem, małych kolabów, więc no, no dzieje się. Mówię, cały czas mnie to bawi, tylko no jednak YouTube'a traktuję już jako urozmaicenie mojego życia, a nie takie całe a życie, gdzie pompuję sto procent mojej energii. Więc co, jeżeli chcecie być na bieżąco ze mną, co sobie robię w internecie, no to linki do Facebooka czy też Instagrama. Ja na Instagramie w ogóle coraz więcej mojej prywaty się po prostu pojawia. Wiecie, pato influencerka jest uskuteczniana. Ale to mówię, te linki znajdziecie w opisie tego materiału. Więc co, ja wam ślicznie dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do następnego, normalnego materiału. Elo!